Nie wiem, czy to wyzwanie, czy żart, ale weźmiemy ten poziom legendarny. Ja biorę Poiriera, on bierze McGregora w Prime, czyli najlepszą postać w grze. Legendarny zawodnik. Na boty grałem, jak zaczynałem grać w U F C. One są tragiczne, spójrzcie, jak łatwo się unika jego ciosy. Co to jest? Ja wiem, że wy będziecie pewnie pisać, że coś tu pozmieniałem w trakcie, ale wystarczy wejść na streamy. Ja po prostu jestem bestią. Wow, potężny bot. Ktoś naprawdę na legendarnym przegrywa, czy to był Prime? Wow. Okej.
Okay. Easy!
No raz był mnie w stanie trafić, to jest fakt. Ale nawet nie jestem przyzwyczajony do tak niskiego poziomu. Co to jest? Nie będę go kończył, dam mu wstać, żeby nie było, że gdyby nie parter coś tam. Dobra, kończę to.
Hey, disconnected.
No niestety, jeśli ktoś ma mnie pokonać, to na pewno nie są to boty.